To już są 28. igrzyska, więc jakby mają już wiele lat tradycji, rozgrywane są w wielu miejscach w Polsce. W tym roku właśnie organizacja przypadła właśnie na Salos Szczecin. A pomysł ogólnie, idea igrzysk, bo to są igrzyska futsalu, ale także są igrzyska w różnych dyscyplinach. One są organizowane nie tylko w Polsce, ale także są światowe igrzyska młodzieży salezjańskiej. W tych igrzyskach właśnie biorą udział młodzież salezjańska skupiona na całym świecie, a my organizujemy w futsalu. Czwarty raz jesteśmy organizatorem ogólnopolskich igrzysk młodzieży salezjańskiej. Wcześniej, bo już 30 lat Salos ma, w ubiegłym roku obchodziliśmy 30-lecie. Wcześniej też organizowaliśmy takie igrzyska, no a w tym roku ponownie impreza zawitała do Szczecina.
Przygotowaliśmy się przez obóz jakby w Głogowie.
Trenowaliśmy codziennie po 3-2 treningi. Byliśmy w ośrodku Chrobrego Głogów. No i super było.
Jest to dla nas ciekawe wyzwanie, gdyż nie trenujemy na hali. Nasi zawodnicy nie sądzę, żeby nawet na WF-ie grali w piłkę na hali. Jest to też weryfikacja umiejętności technicznych, gdyż na dużym boisku ta przestrzeń jest dużo większa, a tutaj jednak jest cały czas blisko przeciwnik, piłka krąży szybciej, więc może też decydować czasem przypadek, ale na końcu przede wszystkim musi być zaangażowanie i szacunek do przeciwnika, bo oprócz rywalizacji sportowej spotykamy się tu też w celu jednak wdrażania pewnych wartości w duchu salezjańskim dla dzieci i młodzieży.
Dzisiaj jest oficjalne otwarcie, a w sobotę są rozgrywki takie tak zwane eliminacyjne i będzie to system każdy z każdym i po całym dniu, czyli po sobocie, zostaną sklasyfikowane zespoły, które następnego dnia zagrają jeszcze jeden dodatkowy mecz już o miejsca. No i zespoły, które zajmą pierwsze dwa miejsca, zagrają o zwycięstwo w turnieju, zespoły z miejsc 3 i 4 mecz o trzecie miejsce, no i wiadomo, zespoły z miejsca 5-6 w meczu o piąte miejsce.
W ilu halach będziecie grać?
Są cztery kategorie, więc cztery hale w szkole salezjańskiej przy ulicy Ku Słońcu. Będzie to główna hala, gdzie będzie uroczyste otwarcie i zakończenie całych igrzysk, ale także na hali MOSiR przy ulicy Twardowskiego, w szkole podstawowej w Mierzynie i także w szkole podstawowej na Bezrzeczu.